Dla Andrzeja ciekawsze.
Więc tak.
Co warto wypić?
Wino, wino daje człowiekowi mądrość.
O!
Piwo wolność. Do tańca pasuje szampan, do tanga rum, koniak to melancholia, whisky dodaje siły, mocy, wódka powoduje głupotę, a woda dostarcza bakterii.
Co widać?
Uczeni udowodnili, że wypijając litr wody dziennie, wchłaniamy rocznie jeden kilogram Escherichia coli, to jest bakterii występującej w fekaliach. Innymi słowy, pijąc wodę spożywamy rocznie kilogram gówna. Natomiast pijąc piwo, wino, rum, whisky, wódkę lub inny napój wyskokojowy, nie ponosimy tego ryzyka, ponieważ alkohol podlega procesowi uzdatniania i oczyszczania poprzez warzenie, fermentację, filtrowanie, destylację. Pamiętaj, wino, wódka, piwo równa się zdrowie. Woda równa się gówno. Dlatego znacznie lepiej jest pić wódkę i pleść głupstwa, niż pić wodę i być zasrańcem.
I, i tym akcentem.